Cześć, z tej strony Madczok kropka p l i witam was w kolejnym filmie w Brawl Stars. Moi drodzy, za niedługo może będzie jakaś ak-, nie no, powinna być chyba w tym miesiącu aktualizacja. Słuchajcie, początek marca, patrzcie, ja już mam ten nawet tego. Yy, Shelly jest niedługo na Star Powera, może mi się jakiś dropnie. Ja mam tyle hajsu, tysiąc sześć, tysiąc sześć, tysiąc sześćdziesiąt sześć i z-, ulepszymy sobie pen. No dobra. Oraz podgłośnie. Nikt nie gra. Nie. To jest oczywiście mój klub Tesco. Możecie dołączyć. No. Dołączajcie. No. Dobra. To lecimy z mapęc. Dobra. Bo tu może. Kurde. Dobra, strzelamy do niej. Pęk i... Kurde, uciekła mi. Nie wiem, czy się Oliwierowi wczoraj dropa. No stara, no. Oczywiście, nie. Wszystkim się wszystko coś dropa, tylko nie mi. No, ale ja wiedziałem, że ona tu będzie. No, dobra. Jest kolejna. No i... Zdechnęliśmy. Tam się jeszcze biją. Dobra, wyrwał strzała. Kurde. Nie można jej dziabnąć. Dobra, sam uciekam. Dobra. Nie. Mm, sorry. Nagrywam. Nie pozbieramy Pokémon. O kurde, Bodzio! Dobra, Bodzio, zaproszę cię. Będziesz na odcinku. Napiszę. Dobra. Robimy przerwę, aż odpiszę. Dobra, lecimy, moi drodzy, z Bodziem gramy.
Okej, tutaj tego Broka spróbujemy sobie dziabnąć. Kurde, myślałem, że ten Gene idzie tutaj, tylko ten napakowany, kurde, z tego Energola. Ała. Dobra, okej. O nie, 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 bo mam tarczę jeszcze na sobie. Dobra, zabiłem go. Minusem Piperki jest to, że ona ma mało życia. Profesjonalnie, no. Nie w nich. Dobra. Uciekam stąd. Kurde, mam nadzieję, że on do mnie nie pójdzie ten Momo Mortis. Kurde. Sprawdzę, czy tych bombek nie mam więcej. Dobra, jasno, może... Kurde. Nie no, jak to wyglądało źle. <laughs> Znaczy nie, że źle, ale tak... Hello darkness, my friend. Ale na serio tak wyglądało. Tak został w tych bombach. Dobra. Mamy ewakuację. Jakby coś działo. Ja wiem tam... O kurde bela. Dobra, zabity. Lecimy z kolejnym typem. O, jak pięknie Mortis dostał. No jakoś ostatnio mi się Piperka spodobało. Nie, dobra. Te trzy sekundy i tak by nic nie zmieniły. No i tak by to nic nie zmieniło, no bo mieliśmy... Oni mieli za dużo tych. No tych, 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 tych power... Ej, teraz zapomniałem, jak się nazywa. Zawsze tak, tak, tak pamiętam, a teraz jakoś nie pamiętam w ogóle. Dobra. Dobra. Przesunę. Fajnie jest to, bo nie trzeba pisać. Dobra, dawaj. No nie. Dopnę tylko. Dobra. Dobra, dawaj, Bodzio, gramy.
Dobra, robimy przerwę. Chwila. Okej, moi drodzy, gramy dalej. Mieliśmy chwilę przerwy. Dobra. Nie. Dobra, już tu Oli mi dzwoni. Się mówiliśmy, że będziemy dzisiaj Pokemony łapać, ale teraz nagrywam w tej chwili aktualnie. Nie, dobra, nie, uciekamy stąd. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Okej. Szkoda, że ten wielki robot nam nie daje tego ulta, nie nabija. Bo to by też było fajne. No nie dzwoń! Ja zaraz przyjdę. I tak mnie nie słyszy. No ale... Jak mnie nie dzwonić, to ja, ja nie mogę, ale wiecie, ja teraz nie mogę przerwać. Tak o w środku, nie? No i patrzcie, co będzie dzwonić, no. Przecież ja... Co już normalnie spokojnie mogę nagrać. O kurde, i niepotrzebnie tego ulta. Dobra. Co to było? Widzieliście tego? Co to było? Chwila. Dobra, widzieliście trochę tej rozmowy. Dobra. To gramy. On Star Power mu się dropnął. Chyba gramy. Też bym chciał, kurde, teraz Star Powera. Do szelki na przykład. Bym już mogła awansować na dziesiątą. Kurde, fajny dropik. O kurde. Towarka jest jakaś popsuta. Muszę nową kupić. Dobra. Bang, bang, bang.
Okej, na razie nam idzie dobrze. Mm. Dobra, musimy tą mapkę wygrać. No nie ma bata, musimy ją wygrać. Tam jest, tu idzie bocik. I to przyjmę z wielką chęcią. Kolejny bocik, więc też go sobie weźmiemy. Jest jak ktoś przyjmie blisko, to atakuje o tak, nie? Tak auto atakiem, a jak jest ktoś dalej, to to już tym wolę. Tym tak namierzającym. Namierzyć wolę.